Wędrujemy szlakiem szkół prowadzonych przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi i zawodów, które wybrały tysiące uczniów w kraju. Odwiedzimy 53 rolnicze placówki w Polsce. Pokażemy nowoczesne pracownie, wykwalifikowaną kadrę i zadowolonych uczniów. Przekonamy nieprzekonanych i pomożemy dokonać wyboru szkoły z zawodem.
Mechanizacja rolnictwa to przyszłość. Po skończeniu szkoły zostanę technikiem mechanizacji rolnictwa i agrotroniki.
Uwielbiam ziemię. Jak skończę szkołę, będę technikiem rolnikiem i poprowadzę dalej swoje gospodarstwo.
Spełnię swoje marzenie z dzieciństwa. Będę technikiem żywienia i usług gastronomicznych.
Spełniają marzenia, rozwijają talenty i doskonalą umiejętności. Kasia, Maciej i Michał już wybrali swoje zawodowe drogi. Maciej w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Janowie postawił na nowoczesność w rolnictwie, na maszyny i urządzenia rolnicze. I wygląda na to, że to on będzie je w przyszłości konstruował. Najpierw jednak musi skończyć szkołę.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Na dzisiejszych zajęciach pomierzymy powierzchnię działek rolnych przy użyciu strony internetowej, która jest za darmo. Do czego jest nam to potrzebne?
Do wniosków na przykład.
Świetnie. Do czego jeszcze?
Do kalibracji rozsiewacza. Wszedł nowy kierunek, który powoli będzie zastępował tak jakby człowieka w pracach mechanicznych. Wszystko za nas będzie wykonywał komputer. To jest kosztowne i to jest fajne, więc jeżeli ktoś ma odpowiednie areały i może sobie na to pozwolić, to naprawdę warto zainwestować w taki sprzęt.
Wybieramy sobie pojazd, tak? I skonfigurujemy, pod jakim narzędziem będziemy pracować.
Kształcenie się na takim kierunku, w którym jest postęp, który wiadomo, że będzie tak czy siak popyt na ludzi, na konstruktorów, na operatorów, daje nam pewną pracę w przyszłości.
Wykonacie orkę pługiem obrotowym, czteroskibowym. Pług jest zawieszany. Ustawiamy szerokość pierwszej skiby tutaj za pomocą śruby. Część uczniów to już wie, co chce w życiu jakby robić, tak? Co chce osiągnąć i jaki zawód w przyszłości wykonywać. Natomiast większość staramy się im pomóc, prawda, znaleźć tą jakby drogę poprzez właśnie naukę w tych pracowniach technicznych, tak, od pierwszej klasy na tokarkach, spawalni, obróbce ręcznej, następnie poprzez obsługę maszyn i na końcu, prawda, uczniowie zdają egzamin zawodowy, tak, który podkreśla jakby zdobyte kwalifikacje.
Niebieskim kółkiem, niebieskim tym głębokość pierwszej skiby ustawiasz. No i gaz, jedziemy. Gazu, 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 śmiało.
To było takie rzucenie na głęboką wodę, można powiedzieć. Czy to dobry wybór? Zobaczymy w przyszłości. Mam nadzieję, że tak. Będę się starał pójść na kierunek konstruktora być może.
A kierunek, który wybrał i szkoła z zawodem prowadzona przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi daje mu do tego solidną bazę. Technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki potrafi nie tylko obsługiwać nowoczesne pojazdy i maszyny rolnicze i je prowadzić, ale też diagnozować ich stan techniczny, wykonywać naprawy, programować sprzęt rolniczy wyposażony w nowoczesne systemy elektroniczne i nawigacji satelitarnej. A dlaczego nie zabrać się za konstruowanie takich pojazdów i maszyn?
Zespół Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Janowej kształci na dwóch poziomach. W zakresie technikum kształcimy na kierunkach technik rolnik, technik mechanizacji rolnictwa agrotroniki, technik żywienia i usług gastronomicznych i technik weterynarii. Na poziomie szkoły branżowej kształcimy na kierunku mechanik operator pojazdów rolniczych oraz rolnik. Również w zakresie kształcenia realizujemy kwalifikacyjne kursy zawodowe w zakresie organizacji i prowadzenia działalności rolniczej, prowadzenia działalności w agrobiznesie i organizacji produkcji rolniczej. Ciągle rozwijamy się, unowocześniamy bazę dydaktyczną, w związku z tym realizujemy szereg projektów z funduszy europejskich.
Nowoczesna baza dydaktyczna służy także uczniom zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Marianowie. Michał tę nowoczesność łączy z pasją i miłością do ziemi. Zdobywa zawód technika rolnika. Każdy rolnik musi zdobyć podstawową wiedzę w teorii i praktyce.
Chciałabym się dowiedzieć, co rozumiecie pod pojęciem chwasty.
Niepożądana roślina w uprawie rolniczej.
Powiedzcie, który z chwastów jest najgroźniejszy w zbożach?
Może ja.
Proszę, Michał.
Najbardziej szkodliwym chwastem w zbożach jest właśnie kąkol polny. Występuje on głównie w życie. Jak pierwszy raz zasiałem zboże, to było, pamiętam, żyto. I to mnie tak właśnie później cieszyło, bo plon był bardzo duży i dorodny. Wiedzę, jaką ja miałem, no to była to tylko taka wiedza z doświadczenia, wyniesiona z domu. A tutaj ta szkoła no, pozwala udoskonalić sobie tą wiedzę, usystematyzować, poszerzyć, no bo jednak tutaj jest to szkoła typowo rolnicza.
Najpierw nazwa pola i rejestracja granic pól i wyznaczamy. Najpierw wpisz nazwę pola. Dokumentujemy siew, nawożenie. To jak myślicie, do czego Wam się może przydać taka dokumentacja, takie programy do zarządzania gospodarstwem? Kacper?
Możemy zaoszczędzić czas, na przykład nie musimy iść na pole, żeby wiedzieć, co na nim rośnie. Sprawdzamy sobie w aplikacji, jakie były dane nawozy, środki ochrony roślin.
Czasy się zmieniają, inna technologia była na przykład 20-30 lat temu, a inna technologia jednak jest dzisiaj.
Sobie zaprogramujemy teraz tutaj trasę, kontynuuj pracę. Tu mamy pracę 07.
Taki stereotyp znika, bo to tak się kojarzyło, że rolnik to jest taka osoba, która powiedzmy nie poradzi sobie nigdzie, no zostaje na ziemi, to ziemię tam przewraca i jakoś z tego żyje. Wydaje mi się, że w tej chwili taka opcja nie wchodzi w grę. Jeżeli ktoś tak będzie podchodził do tego, to na pewno się nie utrzyma i nie ma w ogóle o czym mówić. To musi być osoba, która świadoma jest sytuacji, która no, kocha to, co robi i stara się na bieżąco uaktualniać to wiedzę, żeby rzeczywiście być na topie, żeby jak najmniejszymi nakładami osiągać jak najlepsze zyski.
Swoją przyszłość wiążę niemniej jednak z rolnictwem. No i chciałbym to doskonalić po tej szkole, może właśnie też jakaś szkoła wyższa jeszcze.
Technik rolnik z powodzeniem poprowadzi własne gospodarstwo, bo szkoła przygotowuje go do zadań związanych z wytwarzaniem, ale także sprzedażą produktów rolniczych. Wykona prace związane z produkcją roślinną i zwierzęcą. Umie je organizować i nadzorować, potrafi obsługiwać pojazdy i maszyny rolnicze. Podejmie też decyzje związane z rachunkiem ekonomicznym gospodarstwa.
Szkoła kształci w kierunkach technik rolnik, technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki. Ponadto również mamy kierunki, które nie cieszą się zbytnią popularnością, gdyż nie robimy naboru, to jest technik agrobiznesu i branżowa szkoła pierwszego stopnia, operator maszyn i urządzeń rolniczych. Pytając o ich dalszą karierę, okazuje się, że w zasadzie nie ma problemu ze znalezieniem pracy.
Do pracy doskonale przygotowani są także absolwenci resortowych szkół rolniczych, którzy kształcą się w kierunku żywienia i usług gastronomicznych. A już szczególnie pożądani na rynku pracy są ci, dla których to nie tylko zawód, a sztuka. I właśnie tak kulinaria traktuje Kasia, która uczy się w zespole szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Rudce.
Schabowy, wieprzowy, drobiowe, wołowe. Wszystko? Sprawdzimy. Kto miał pomysł, że ryby? Niestety. I mamy ułożoną nową piramidę żywienia, tę, która jest najbardziej aktualna.
Nauczyciele bardzo dobrze nas przygotowują do zawodu. Mają bardzo duże doświadczenie, a tym doświadczeniem dzielą się z nami. Technik żywienia i usług gastronomicznych to idealny kierunek dla osób lubiących przygody z sztuką kulinarną.
Jakie białko? Pełnowartościowe.
Jak poznamy już teorię, to z tą wiedzą możemy przyjść prosto do kuchni. Na zajęciach teoretycznych rozmawialiśmy o warzywach i owocach, a dzisiaj wykorzystujemy je w kuchni. W piekarniku już się piecze cukinia, a tutaj dziewczyny faszerują papryczki mięsem mielonym na danie główne.
Chodzi o to, żeby to mięso piekło się powoli, żeby było idealnie upieczone.
Pod koniec przykryć pieczenie.
I pod koniec przykrywamy, oczywiście.
Wybrałam profil gastronomiczny, ponieważ od zawsze lubiłam oglądać telewizyjne programy kulinarne. Inspirowały mnie do różnych eksperymentów w kuchni.
Brawo. Przechodzimy. Brawo. Nasza szkoła stara się zadbać o to, żeby tę pasję rozwijać. Mamy do tego odpowiednie wyposażenie, wykwalifikowaną kadrę nauczycieli. Mamy wyposażone pracownie. Dlatego też najważniejsze dla nas jest to, żeby uczeń, który przychodzi do naszej szkoły, przychodził po prostu z pasji, zainteresowania, aby to zainteresowanie staramy się jak najlepiej rozwijać.
W przyszłości chciałabym otworzyć swoją własną działalność gastronomiczną. Moim planem było wnętrze w stylu paryskim. Kawka, ciasteczko, idealne miejsce do odpoczynku, ale też do pracy.
Pomarzyć dobra rzecz, ale jeszcze lepsza te marzenia zrealizować. I taki scenariusz stoi otworem przed technikiem żywienia i usług gastronomicznych, który po szkole potrafi gotować i sporządzać napoje, zdobywa zawód kucharza, może być organizatorem żywienia zbiorowego i usług gastronomicznych. Ma też kwalifikacje do doradztwa związanego z zasadami zdrowego żywienia. W szkole zdobywa też dodatkowe kwalifikacje kelnera czy baristy.
Szkoła nasza kształci młodzież w zawodzie technik rolnik, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik agrobiznesu. W roku przyszłym zamierzamy otworzyć nowy kierunek, technik turystyki na obszarach wiejskich. Wydaje mi się, że dla młodzieży kierunek bardzo atrakcyjny. A biorąc pod uwagę prognozy na lata przyszłe, które wskazują na rosnące zapotrzebowanie społeczeństwa na te usługi, młodzież nasza, absolwenci bez problemów odnajdą się na rynku pracy.
Trzy kierunki, które młodzi ludzie znajdą w większości szkół prowadzonych przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi w Polsce. Technik mechanizacji rolnictwa i agrotroniki, technik rolnik, technik żywienia i usług gastronomicznych to najchętniej wybierane ścieżki kształcenia przez uczniów w całym kraju. Szczegóły na stronie internetowej www.gov.pl/web/rolnictwo.